Jest msza dla nastolatków przygotowujących się do bierzmowania. I ksiądz podczas homilii o młodym winie i starych bukłakach wyciąga wino, chodzi do młodych ludzi, mówi: wybierasz jabola czy dobre wino, i w końcu młodzi ludzie uśmiechnięci, zadowoleni. I on w pewnym momencie przerwał te, mówiąc językiem młodzieżowym, heheszki i mówi: naprawdę myślicie, że Pan Jezus w tej Ewangelii mówi o wińsku? A może to jest o tym, co masz w sercu, co sobie lejesz do serca? Jak można dzisiaj dotrzeć do młodych ludzi? Mówić właśnie o wińsku, mówić XD na kazaniu, czy nie?
Mówić. Tak, mówić, bo no przecież nie możemy udawać, że żyjemy w innej rzeczywistości. Tak, no jeżeli ta młodzież posługuje się takim językiem, no to trzeba do niej mówić trochę tym językiem. Trochę nawiązując do pana wypowiedzi odnośnie tego przykładu i tego kazania, mi zapadł w pamięci taki fragment kazania, które kiedyś wygłosił nieżyjący już niestety ksiądz Piotr Pawlukiewicz, który mówiąc o spowiedzi, powiedział, że w spowiedzi ważna jest otwartość, bo inaczej to wychodzi na to, że każdy przychodzi do tego konfesjonału smutny i wychodzi z niego smutny, bo tak naprawdę się nie wyspowiadał. I jak tłumaczył, o co chodzi w tej otwartości, no to podał taki przykład, że ktoś klęczy przy tym konfesjonale i spowiada się i mówi, proszę księdza, ukradłem sznurek. I próbuje zakamuflować, że ukradł sznurek, ale na końcu tego sznurka była krowa. I przyznaję, do mnie trafia tego typu obrazowe jakby przedstawienie sprawy i myślę, że do młodzieży też.